Celino, gdy chłopcy cię zauważyli, musisz zdać im się poznać. Inaczej nic z tego. Pokażę, że masz wspaniałe i dobre serce. Wtedy Max cię zauważy i zakocha się. Nie zrobi tego od tak sobie. Kocham cię, ale przestań płakać. Posłuchaj mnie. Nie wiesz, kto do mnie dzwonił. Kto? Tato. Chcesz się spotkać z Tobą, Celiną i Maxem? Max nic mi nie mówił. Z kim rozmawiałaś? Z Celiną. To śmieszne, ale gdy jest smutna, chowa się gdzieś w szkole i odbiera tylko telefon. Nie chciałam mnie widzieć. Głup Możemy porozmawiać? Pracuję. Czytasz gazetę? To moja praca. Muszę mieć kontakt z rzeczywistością i wiedzieć, co się dzieje w kraju i na świecie. Skończ śniadanie i odeślę cię do domu. Wiedziałem, że cię tu znajdę. Jestem zajęty i nie chcę z tobą rozmawiać. Nie bądź taki. Zrobię to dla ciebie. Później, synu, teraz nie krzycz. Co słychać, Almo? Gdzie jesteś? W szkole. Przyjechałem po Mije i Migela. Muszę odwiedzić Robertę. To, co się stało wczorajszej nocy, było jak sen prawdziwa magia. Chciałem ci powiedzieć, że. Almo? Rozłączyła się. Cześć, tatku. Witam. Chcesz stąd wylecieć? W porządku. Uspokój się. Zachowujesz się jak dzieciak. Ty, łobuzie. Naważysz sobie piwa. Spokojnie. Nie wstrącaj się. Będę. Robicie przedstawienie. Zdejdź mi z oczu. Porozmawiaj ze mną. Ochłonij. Wychodzę. Dogadajcie się. Zadzwonię później. Tylko spokojnie. Dlaczego zamknąłeś sklep Giovaniego? Jak się czujesz? Źle. Rodzice zaprosili mnie na lunch, a ja mam taką twarz. Co zrobić? Powiedz im, że masz wysypkę. Nie pójdę tak do eleganckiego lokalu. I już jest lepiej. Od razu widać, że nie jesteś słabna. Pozowałam do setek magazynów i wszyscy mnie rozpoznają. Do jednego i to rok temu. Paparazzi o mnie nie zapomnieli. Więc wyjaśnij rodzicom, co się stało. Aleś ty głupia. Co im powiem? Że zmasakrowali mi twarz w spa? Przecież to prawda. Nie mogą się dowiedzieć. Czemu? Zabije mnie, że wciąż zajmuje się modą. Zamścimy się na Celinie. Ślicznie pani wygląda. To cóż zobaczyć nauczycielkę w wolny dzień. Podoba Ci się? Rewelacja. Czekam na Gastona. Widziałaś go? Nie. Ale pewnie jest z Luchan. Dlaczego? Bo wczoraj ją ukarał. I pewnie pilnuje, żeby nie wyszła. Niemożliwe. Umówiłam się z nim tutaj. Więc może już idzie. Witaj, kochanie. Co słychać? W porządku? Miło, że jesteś. Co się gapisz? Zastanawiałam się, dokąd idziecie na randkę. Nie myśl za dużo, bo się spocisz. Pa. W porządku? Tak. O, nie. Mira, nie udawaj ofiary. Wierzę, że nie reaguje tak bez powodu. Więc to moja wina. Czemu nie chciałeś mnie widzieć? Tylko przesyłasz mi informacje przez takie zero. To matka dziewaniego. Naraziła twoje życie. Sam to zrobiłem. Nie dotykaj mnie. Jesteś głupcem. Czemu się narażałeś? Mogłeś zginąć za mięsną jadkę. O tym chciałem porozmawiać. Rodzice Giovanniego, nie mów mi o nich. Nie interesują mnie. Nie chodź tam więcej. Będę chodził gdzie zechcę. Wychodzisz już? Nie myśl o mnie. Nie możesz zostawić tej rodziny na ulicy. Pozwolimy otworzyć sklep. Po co? Żebyś dalej bawił się wrzeźnika? Nie mam wyboru. Zabrałeś mi kieszonkowe. Diego. Chcę, żebyś pracował, ale nie w takim miejscu, krojąc kiełbasę i kotlety. Co to za zawód? Mam pomysł. Jest coś, czego bym chciał w zamian za zdjęcie pieczęci z ich sklepu. Mam odejść z zespołu. Jesteś bardzo inteligentny. Prawdziwy syn, Bustamante. Ale wykorzystujesz inteligencję przeciw sobie. Zdecyduj, co zrobisz.